Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, nie uwierzycie, co się stało. Znaleźliśmy diamenty. Pog! Neku, jestem z Neku dzisiaj. I Neku, możesz się przywitać. PogChamp. Czy Neku pisze na czacie, czy Neku się przywita? Dobra. Neku, to jest ta chwila, kiedy kopię diamenty.
Siema.
Uwaga. Pierwszy diamencik. Jakie to jest super. Dobra, oczywiście pierwszy będzie kilof robiony. Okej. Pog. Wracam na górę. Zaraz wrócę na górę. Dobra. Co się stało?
Prawie umarłem, mam pół serduszka.
Co się... Jak?
I jedzenia nie mam. A przed domem jest parę zombiaków i szkieletów.
Aha. To uciekaj.
I chcą mnie dopaść.
Dobra.
Jak to ja biorę.
Więc to był taki krótki odcinek z Diamentosów. Więc myślę, że możemy się pożegnać, więc Eluwina. Diamentosy skończone, Eluwina.